No to znaczy, że tu musiałbym ze... <laughs> Cześć, siadu! Ubiłem bestię!
The Healing Church.
To jest mój śmiech jokerowy. Nie mam jak skoczyć. Spróbuję. I to jest dowód na to, że...
Jestem hardcorem.
O kurwa. O kurwa. Fuck!
Ła, kurwa, rzeczywiście!
To może tu. Kurwa. Tu jest coś na dole. O tak, tu, dobrze. Poczekajcie, jeszcze. <laughs> Tu ciągnij się w dół sznur. I tu na dole cofnij się zaraz przed belką. Ale co jest belką? Czy to, na czym stoję, to jest belka? Tak, dobrze. To jest belka, to jest most. I teraz tam jest coś. Czy tam mam zeskoczyć? Tak, tam. Dobrze. Stąd powinienem tam spaść. <laughs> Nie. Przed belką zaraz. No to znaczy, że tu musiałbym ze... Chcę, żeby... Chcę kurwa zniszczyć komputer. Chcę, żeby komputer płonął. Chcę, żeby komputer płonął ogniem żywym. Chcę zniszczyć coś. Chcę, żeby płonęło. Chcę rozdeptać. Chcę złamać swoją głowę. Chciałbym, żeby gra nie istniała. Chciałbym ja nie istnieć. Chciałbym, żeby bez schematu wyparowało. <laughs> Gramy dalej. Ubiór lalki, spódniczka lalki. <laughs> Jedna trzecia pępowiny. Podobają mi się przedmioty w tej grze. Panie Mikołaju! Ja chcę do wora! Ale jak mam się dać złapać do wora? To nie jest złapanie się do wora. Jahargul, niewidzialna wioska.
I guess don't get caught. Za mało używam broni palnej. Jak
Just deep within.
Zopa. Tradycji stało się zadość. Od swojej chwały
R U H A N I E. Seks.
spoczywającej tu. Czyli potwierdzone info. Polska gra. Kurwa nie. Mam nic nie robić? Mam tu nie próbować, w sensie jestem zbyt low levelowy, żeby w ogóle... Ja pierdolę, ja po prostu nie zadaję mi obrażeń nawet. O nie! Okej. Okay. Fajnie, że z dupy się pojawił. Nie! Kurwa! Kurwa! Kurwa, straciłem tamtą krew, bo się kurwa zablokowało. Czekajcie.
Wystarczy na dzisiaj, drodzy. Nie mogę powiedzieć, że wychodzę jakoś bardzo usatysfakcjonowany, ale taka jest krzywa uczenia się, trudno.